Minecraft to gra stworzona przez studio Mojang 17 maja 2009 roku, a pełna wersja gry ukazała się 18 listopada 2011 roku. Ale czy zastanawiałeś się, jak sam Mojang sugeruje, aby przechodzić Minecrafta? Raczej nie, bo ja też się nad tym wcale nie zastanawiałem. Ale dzisiaj sprawdzę sugestie tej firmy i przejdę Minecraft tak, jak proponuje to Mojang. Zacząłem od kupienia książki Minecraft, ale okazało się, że... A zresztą sami zobaczcie. 24 zł za tą książkę Minecrafta. Nie wiem, czy chcę kupywać. Ale przypomniałem sobie, że... Więc mam taką książkę. Ale z 2019 roku, więc może być, nagrywamy odcinek. Jest, więc koniec. No chyba koniec. O, dobra. Mam łuk, to... Nie. Zły smoczek. Mam gotowe perły, jeżeli by mnie wyrzucił. Gdzie to dolatuje w ogóle? O, dobra. Tam. Nie no, nie ma szans. To... Ten... Mi perkuje? No chyba tak, ma perky. No dobra, no to niech będzie. Górą chyba <laughs> wpadłem. Dobra, to najpierw rozwalę wszystko i później dopiero zacznę walczyć. Pół serca. Tam siebie trafił. Miło, miło. A tu są te strzały, którymi chyba niezbyt trafiałem. Dobrze, jest słaby ten smok jakiś. Dobra.
No dobra, no to teraz będę do niego samego strzelać. Tam jest. Mi nagle z filara wyleci. Tam. Perła. No, trochę <laughs> nie wyszło. No chciałem, dobra. Przynajmniej mam potki. No. No. Z tamtej wieży lepiej się strzelało do niego z łuku. By mi tylko mógł mnie nie wywalił. Dobra. No nie, ucieka strasznie długo, krótko w sensie. Rozstrzelać dosłownie. To jest, to się palę. Odleciał, nie no. No kurde, dobrze, dobrze trafiam dzisiaj, jakoś nigdy to nie próbowałam za bardzo w tego smoka z łuku strzelać. Mam 5 strzałów. Mało życia, no i to tak chcę poczekać. Nie, muszę poczekać, aż zleci na dół. Ej, a może tak jest, no. Strzały gdzieś tu znajdę jeszcze. Dobra, w końcu, to koniec. Jeszcze sobie jajo wezmę na samą końcówkę. Jeszcze musiał się przyczepić na koniec. No chodź. Nie patrzyłem na życie. Miałem bez śmierci. O dobra, może. Ja już się bałem, że nie będę miał bez śmierci. Ilu ich? 2? Czy 7? No i dobrze. Tak, co chociaż było blisko.
Dobra i... O, dobra. Jeszcze sobie zajrzę ostatni raz do książki, zobaczę, co proponują już też po zabiciu smoka. Bo naprawdę tak co chwilę tam patrzyłem do niej. Wy oglądacie napisy końcowe, a ja zobaczę End. Może można iść już do miasta Endu, ale to ja tego już nie robimy. Bo w tym filmie chodziło tylko o to, aby przejść Minecrafta według Mojang. Może na tym świecie jeszcze coś zrobimy, bo ten jakiś film nagramy, jeżeli będziecie chcieli z tego świata też coś, to piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że łapka w górę, subskrypcje zostawione po kolejne takie filmy. Ja się z wami żegnam. No i pa, pa! To jest... O, jeszcze tu mnie pojawiła. No. Pa, pa.